Ćwiczenie Dumbbell Step Up, czyli wchodzenie, wstepowanie na podest, na skrzynię, na ławkę z hantlami. Ketle też się tutaj sprawdzą. Chwytamy. To fajne ćwiczenie na pośladki, nogi, czworogłowe i na korpus. Stawiam nogę, stabilna pozycja. Odstawiam. Zmiana nogi. Zwracam uwagę, żeby kolanko mi nie uciekało. Zwracam uwagę na stopę. Cała stopa przylega do podłoża.